Witam w kolejnym programie naszego wydania w kąciku.
Witam.
Dzisiejszym gościem będzie Robert. Witam, Robert. Jak się masz?
Dzień dobry, dziękuję.
Dobrze. Jak to wydanie będzie takie już walentykowe. Z tego powodu, że niedługo to święto się zbliża. Jesteśmy w miesiącu lutym. I dzisiejszym takim tematem, który chcieliśmy zastanowić się i porozmawiać z Robertem, będzie Biblia. I wszystkie właśnie pytania, jakie wiążą się z tym. Także wierzę, że będzie to ciekawy temat i poruszymy różne sprawy. Także pierwszym takim pytaniem, jakie się nasuwa, to jest w sumie, skąd się wzięła Biblia? Kto jest autorem? Czy jest to zwykła książka? I właśnie to jest taki pierwszy punkt, który chcieliśmy oprzeć o Słowo Boże. Także jak...
Tak, co możemy na temat Biblii powiedzieć, że nie jest to zwykła Biblia. Dlaczego? Że jest w tym momencie jest najbardziej, była i jest dalej najbardziej popularną książką na całym świecie.
Mhm.
Jest tłumaczona w wielu językach. Niektóre dane podają od 1200 do 1400 języków i dialektów, na które Biblia jest tłumaczona w różnych krajach świata.
Mm. Mhm.
Skąd w ogóle, co to znaczy w ogóle słowo Biblia? Biblia z greckiego oznacza zwój papirusów. Także jak wiemy z historii, Stary Testament czy i Nowy Testament były w wcześniejszych latach były spisywane na zwojach papirusów. W tym momencie teraz obecnie mamy Biblię jako jedną księgę, która jest podzielona na dwie części, składa się z dwóch części.
Mhm. A teraz mamy nawet, przepraszam, że przerywam, na takich tutaj device po polsku, czyli telefonach czy komputerach, także nie.
Tak, praktycznie wszędzie jest dostępna. Tak. Jest podzielona na dwie części, na Stary Testament i na Nowy Testament. Stary Testament składa się z 39 ksiąg, które opisują, są od założenia świata poprzez dzieje historyczne Izraela do momentu przyjścia Pana Jezusa, nie zawierając samym w sobie przyjście Pana Jezusa.
Mhm.
Natomiast Nowy Testament składa się z 27 ksiąg, w których zawarte jest przyjście Pana Jezusa, Jego życie, śmierć, zmartwychwstanie,
Mhm.
niebowstąpienie. Następnie mamy dzieje apostolskie, w których mamy historię początków Kościoła, pierwsi chrześcijanie. Właśnie wtedy po raz pierwszy tych, którzy szli za Panem Jezusem, Byli nazywani chrześcijanami. Następnie mamy listy apostolskie do zborów, do wierzących osób i Nowy Testament kończy się na objawieniu Jana, gdzie Bóg objawia Janowi rzeczy, które mają nastąpić. Teraz możemy powiedzieć, oryginalnie Słowo Boże było pisane w trzech językach. Stary Testament pisany był w języku hebrajskim i niektóre części w Starym Testamencie są napisane w języku aramejskim, który w tamtych czasach był jak gdyby pokrewnym językiem do hebrajskiego, którym posługiwali się w czasach, gdy Izrael był pod panowaniem Babilonu. Nowy Testament natomiast jest zapisany w prostym greckim języku.
Czyli teraz wiem. A mamy też dużo przekładów teraz
Tak, i teraz jest już właśnie wiele tłumaczeń z hebrajskiego na polski, czy na różne, tak jak już wcześniej powiedziałem, na różne języki.
po polsku, czy... No. Ale jeśli ktoś chce naprawdę tak głęboko coś poznać, to dobrze właśnie tak jak mówisz, w języku oryginalnym wziąć, przetłumaczyć i wtedy może być głębszy przekaz.
Tak. Tak, tak, byłem przekaz. I co możemy jeszcze powiedzieć? Kto jest autorem? Właśnie, kto jest właśnie główne z pytań, kto jest autorem Biblii?
Właśnie, to tak jak ja. No.
I najlepiej zobaczyć do samego Słowa Bożego, co nam na ten temat Słowo Boże mówi. I przygotowałem tu trzy wersety, z których byśmy mogli właśnie przeczytamy może. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. I tu na początku już wersetu widzimy, napisane jest tak, że całe Pismo przez Boga jest natchnione.
Odpowiedź w sumie na te pytania.
Prawda?
Czyli to nie jest taka jakaś zwykła książka.
Nie, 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 nie. I teraz następny werset, zobaczmy, kolejny werset tutaj mam zaznaczony. W Starym Testamencie: badajcie Pismo Pana i czytajcie. Żadnej z tych rzeczy nie brak, żadna z nich nie pozostaje bez drugiej, gdyż usta Pana to nakazały, a Jego duch je zgromadził. I trzecim takim wersetem, który bym chciał przeczytać, właśnie wspomnieć, jest tutaj, właśnie tu. Przede wszystkim to wiedzcie, że wszelkie proroctwo Pisma nie podlega dowolnemu wykładowi, albowiem proroctwo nie przychodziło nigdy z woli ludzkiej, lecz wypowiadali je ludzie Boży natchnieni Duchem Świętym. I tu nam właśnie dokładnie Słowo Boże mówi, że tak, tak, w Starym Testamencie byli prorocy, którzy, można powiedzieć, byli ustami Bożymi, prawda?
Czyli je wypowiadali i spisywali.
Bóg im objawiał Słowo i przez nich mówił Słowo do swojego narodu.
Czyli to ludzie byli, ludzie pisali natchnieni przez Ducha.
I tu widzimy. Tak, tylko przez Ducha Świętego.
Ja.
Tak, Słowo Boże w ogóle, Stary i Nowy Testament był pisany przez około 40 osób z różnych,
Czyli w sumie autorów jest wielu.
około 40, tak, 40 autorów, którzy byli,
40. W Starym Testamencie przykładowo możemy kogoś...
a na przykład Mojżesz, czy po prostu było pisane przez ludzi z różnych warstw społecznych.
Ja.
Byli tam rybacy, byli tam pasterze, byli tam rolnicy, był tam lekarz, tak jak w Nowym Testamencie mamy, był tax collector, ten, który zbiera taksy, byli prorocy, byli królowie. Także wiele osób z różnych warstw społecznych i wszyscy pisali to, co spisywali, to, co pisali, to było natchnione przez Boga.
Ja. A jest to jeszcze niesamowite, że tak wielu autorów, a na przykład widzimy taką jedność, wspólnotę wszystkiego, że się jedno drugiego nie wyklucza, tylko każdy właśnie, to jest naprawdę wspaniałe.
Tak, tak, dokładnie. Tak, tak. Także Stary i Nowy Testament wspaniale po prostu jedno z drugim się wypełnia, prawda?
Mhm. Ja.
Że jak wgłębiamy się w Stary Testament, to możemy widzieć praktycznie to, co w Nowym Testamencie jest w Starym Testamencie i to, co jest w Starym Testamencie, widzimy, co w Nowym, prawda?
Mm. Tak.
To, co było przepowiedziane.
Na przykład Nowa Ewangelia, Nowy Testament, są 4 Ewangelie, tak jak już wspominałeś. I każdy był z innego środowiska właściwie, nie? Jeden był lekarzem, czyli był wykształcony, drugi jakimś tam tylko taks, to czyli co taksy robi.
Tak. Tax collector był. Zbierał taksy, tak.
Marek i Łukasz, lekarz był też, tak?
Łukasz był lekarzem, tak.
Łukasz lekarz, Marek był, już nie pamiętam, a z rybaków, czyli prostym człowiekiem.
Z rybaków go był.
Czyli widzimy od bardziej i mniej wykształconych takich i każdy miał to samo przesłanie, że Jezus właśnie, o Jezusie i to, o czym uczynił.
Tak. Tak. Tak.
Jeszcze ważne, tak więc Stary Testament porusza właśnie i mówi o wielu proroctwach, które są wypełnione w Nowym Testamencie.
Tak.
No.
Stary Testament właśnie przepowiadywał przyjście Pana Jezusa Zbawiciela i to się dokonało, prawda?
Mhm. Tak. Także to też jest właśnie takim jakby potwierdzeniem natchnienia i że to nie jest zwykła jakaś tam tylko książka.
Tak, potwierdzenie. Tak, tak, dokładnie.
Także tak krótko skąd się wzięła właśnie Biblia, czy to jest zwykła książka, kto jest autorem i po co? Czyli po co to mieliśmy tam wspaniały ten fragment, który mówił o tym, że jest pożyteczna do nauki, wykrywania błędów i do poprawy.
Do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy.
Czyli to jest taki główny cel i przesłanie właśnie też Biblii, Słowa Bożego.
Takim drugim pytaniem, co chcemy teraz się zastanowić, będzie, jak mamy czytać tą właśnie Biblię, czy nawet studiować.
No właśnie, ja bym tak podzielił może na dwie grupy. Początkujących, ludzi, którzy jej nigdy nie czytali i osoby, które już zaczęły czytać i studiują Słowo Boże, ale chcą się bardziej wgłębić, prawda?
Mhm. Tak.
Dla początkujących, dla osób, które nigdy nie czytały, to ważną rzeczą jest to, żeby otworzyć swoje serce do Słowa Bożego
Mhm. Nie czytać jako literę, tylko tak właśnie.
nie, żeby po prostu przede wszystkim otworzyć swoje serce do tego, co na Słowo Boże, dlatego że to jest jednym ze sposobów, przez które Bóg do nas mówi, prawda?
Mhm.
I tutaj właśnie mam jeden z fragment, tak, zaznaczony.
Ja. Fragment.
Tu mam jeden z fragmentów zaznaczony. Bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż miecz, wszelki miecz obusieczny, przenikający aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osiągnąć zamiary i myśli serca. Właśnie tu na początku wersetu mamy napisane, że Słowo Boże jest żywe, dlatego że Bóg do nas mówi przez to Słowo, przez Ducha Świętego On ożywia to Słowo, prawda?
Bardzo dobry fragment.
I tak właśnie z mojego życia, tak jak ja zaczynałem czytać Słowo Boże, wiedziałem, że słyszałem, że jest natchnione przez Boga, że Bóg do nas mówi przez to Słowo, prawda?
No. Mhm.
I gdy zaczynałem czytać Słowo Boże, zawsze na początku modliłem się, aby Bóg mówił do mnie przez to Słowo i przez swego Ducha Świętego ożywił.
Mhm. Mhm.
I zaczynając czytać Biblię, nie wszystko rozumiałem, nie wszystko było dla mnie jasne, ale były momenty, były fragmenty Słowa Bożego, które czułem, że po prostu Bóg do mnie mówi.
Mhm.
W specyficzny sposób dotykały się mojego serca. I też właśnie przygotowałem parę takich wersetów. Głównie to były wersety na temat zbawienia.
Mhm.
O tym, że Bóg nam przebaczył grzechy, że w Jezusie Chrystusie jesteśmy, jak gdyby mamy nowe życie.
A, okej.
Bóg nam daje nowe życie w Jezusie Chrystusie. Jest przebaczenie grzechów.
Mm. Mhm.
Takie
Ale było tam takie fajne słowo. Mógłbyś przeczytać jeszcze raz, tylko krótko?
To Słowo Boże?
Ja, ten fragment?
Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obusieczny, przenikający aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca.
O, to właśnie. Zdolna osądzić myśli i zamiary serca.
Zamiary serca.
Czyli My czytając to będziemy właśnie nasze myśli, czy to, co jak żyjemy, czy żyjemy w grzechu, czy źle żyjemy, to będzie jakby objawione.
Tak.
A.
Bóg ożywi to słowo i będzie do nas mówił i to, co będzie chciał nam przekazać na dany czas, na dany moment, będzie po prostu dotykało się naszego serca w specyficzny sposób.
Mhm. A. Albo czy też odwrotnie napełni właśnie to taką miłością, pokojem, czy w zależności w jakiej sytuacji się będziemy znajdować, czy potrzebie, daje właśnie taką wspaniałą też odpowiedź, nie?
Tak. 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 Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Mm.
No i parę takich wersetów przygotowałem właśnie odnośnie tego, jak ja czytałem z mojego życia, w jaki sposób Bóg się dotykał i co mówił do mnie, prawda?
Mhm.
Zaraz tutaj będziemy mieć. Z jednym takich wersetów właśnie było: Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł, prawda? Że Bóg mówi, że nie szukaliśmy jeszcze Boga, byliśmy daleko od Boga w świecie, byliśmy po prostu grzesznikami.
Mhm. Mhm.
Bóg już oddał swojego Syna za nas, prawda? Zmarł. Następnie będzie tutaj 23, 24. I właśnie tu mamy potwierdzenie, gdyż wszyscy zgrzeszyliśmy i brak nam chwały Bożej. Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni za darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. I tu właśnie nam Bóg mówi, że wszyscy zgrzeszyli, że każdy człowiek na ziemi zgrzeszył i tak, i że właśnie w Jezusie Chrystusie mamy usprawiedliwienie, mamy zbawienie, odkupienie przez Jego śmierć i krew i Jego zmartwychwstanie.
Czyli to jest to przesłanie Biblii, Słowa Bożego właśnie. Mm. Mm.
Innym z takich może też wersetów tutaj, gdzie sobie zaznaczyłem, było to, że albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. I również to zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. I następnie zaprawdę powiadam ci, jeśli kto nie narodzi się z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego.
No to jest takie podstawowe.
Czyli właśnie Bóg właśnie nam mówi, Słowo Boże nam mówi, że Bóg tak umiłował świat, iż swego Syna jednorodzonego dał za każdego z nas, że kto w Niego uwierzy, nie zginie, ale będzie miał żywot wieczny.
Nie? Mm. Amen.
I mówi nam również o tym, że każdy człowiek musi się na nowo narodzić.
Alleluja.
Prawda? Żeby być zbawiony, musi się na nowo narodzić z wody i z ducha, inaczej przez Słowo Boże i przez Ducha Świętego.
Nie. No widzę, fajną masz metodę właśnie. Ja pamiętam też, że jak jeszcze pierwszy raz tak robiłem, to takie ważniejsze fragmenty to sobie
Tak. Tak, znaczę. Tak, tak.
Kolorowałem, zaznaczałem i wtedy szybko miałem ten, żeby znaleźć, czy szczególnie takie, które mnie osobiście jakoś, ja, no.
Tak, dokładnie tak jest. Tak, które cię dotyka po prostu, przez które Bóg do ciebie mówi. No, a drugą grupą ludzi to może tych, którzy już po prostu poznali Słowo Boże i czytają Słowo Boże, a chcą się wgłębiać. Dobrze jest, gdy czytamy, studiujemy Słowo Boże, wiedzieć, w jakiej formie, to co czytamy, w jakiej formie jest pisane, dlatego że mamy w Słowie Bożym wiele podobieństw.
Mhm.
Słowo Boże pisane jest w formie przypowieści, w formie
Symboli też, ja.
symboli, tak, dokładnie, w formie symboli. Jest trochę treści historycznych w tym, prawda? I bardzo poezji też jest tak, jest wiersz, prawda?
Poezji, no.
Są piosenki, są pieśni, tak, w Słowie Bożym.
Nie. Pieśni, tak, no.
I musimy mądrość, tak, Króla Salomona, tak.
Mądrości też, dużo mądrości takich, ja. A, to ja bardzo osobiście to <laughs> akurat lubię, no.
No i musimy wiedzieć właśnie, w jakiej formie jest dany tekst pisany, co jest, gdy studiujemy jakąś księgę czy część Słowa Bożego, musimy wiedzieć, nie możemy tak sobie po prostu wyrwać i zawsze Słowo Boże z jednym miejscu nie możemy sobie tak wyrywać.
Mhm. Z kontekstu nie może być wyrwane, nie, nie.
Zawsze gdzieś jest w Słowie Bożym, znajdziemy, gdzie Bóg na ten temat też mówi, prawda?
Mhm.
Możemy studiować Słowo Boże odnośnie na przykład, co Słowo Boże mówi na temat miłości, prawda?
Mm.
Znajdziemy wiele wersetów, czy...
I przeważnie są takie przy każdym wersecie odnośnik, który jakby to samo chce przekazać, tylko w innej części Biblii.
Tak. Tak, dokładnie tak. No i musimy zwrócić uwagę, co jest napisane przed danym wersetem, co jest po danym wersecie napisane, kto do kogo mówi, prawda?
Tak. I
Kto do kogo mówi.
no.
Później jakie jest tło historyczne w danej księdze, prawda?
Mhm.
I jak to się odnosi do całego Słowa Bożego, w całym kontekście całego Słowa Bożego, prawda?
Mm.
I do kogo kto kieruje słowa. Także tyle.
No ja. No, ja tak może z mojej strony, co chciałem jeszcze dodać do jak studiować właśnie, czy czytać Biblię, to że w zależności jak mam jakąś potrzebę, czy problem, czy cokolwiek w naszym życiu ważnego, można też czytać w sposób taki jakby wyrywkowy też, że po prostu i ja doświadczyłem czegoś takiego, że to naprawdę jest wspaniałe, że mógłbym tu dać kilka przykładów.
Pamiętam pierwsze dziecko moje, które miało się narodzić, już był czas poczęcia. No już się zacząłem martwić, jak to będzie, dlaczego jeszcze się nie rodzi. I otwieram Słowo Boże i werset, który jest napisany, że Bóg jest tym, który otwiera łono. Normalnie i takich różnych, bo mogę podać kilka, nie będę teraz przedłużać, ale to jest właśnie też jeden z takich, że Bóg potrafi nam właśnie tak wskazać słowo, że odnośnie jak mamy coś, to po prostu to słowo nam odpowie, nie? Co mamy uczynić, że nie mamy się martwić, Bóg jest tym i tak się stało. I niepotrzebnie ja się martwiłem, Bóg wszystko sprawił, że dziecko się urodziło na czas.
Tak, że wszystko było dobrze.
No, to jest taka inna jakby forma, tylko wiadomo, że trzeba też uważać i też w tym mieć mądrość.
Tak, no też.
Druga rzecz to jest, że teraz są szczególnie te takie inne, że można poszukać jakiego słowa, czy to szukamy coś o pokoju, czy miłości, czy o na przykład
Tak, tak. Zaopatrzenie czy błogosławieństwo, jeżeli chcemy w taki sposób.
to są aplikacje nawet, już nie mówię o takiej Biblii, i które wyszukają wszystkie, które się do tego odnoszą. To jest też jakby <laughs> ułatwienie.
Ułatwienie po prostu, prawda?
No. No i na koniec takim pytaniem, co chcieliśmy jeszcze się nasuwa, to jest dlaczego i w jakim celu czytamy Biblię?
No właśnie, dlaczego czytamy Biblię?
Nie.
Studiując Biblię, mamy właśnie poznanie i zrozumienie Boga, prawda? Bóg w Słowie Bożym objawia siebie, objawia plan dla człowieka i plan zbawienny, który miał już od samego założenia początku świata, prawda?
Mhm. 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 Tak.
I który jest dostępny dla każdego człowieka, prawda? Przez proroctwa, które czytamy w Starym Testamencie, zwłaszcza proroctwa, i czytamy, że one się wypełniły, daje nam to pewność tego, że to, co jest odnośnie rzeczy, które mają nastąpić, daje nam pewność tego, że to się tak stanie, że to nastąpi, prawda?
Mhm. Tak.
I studiując także Słowo Boże daje nam poznanie prawdy i fałszu i objawia nam tak jak szatańskie plany, które szatan ma dla człowieka, dla ludzkości, żeby nas zniszczyć i oddzielić od Boga praktycznie, prawda?
Ja. Mhm. Tak. Ja. No to jest takie główne szczególnie.
No i głównym takim przesłaniem właśnie Słowa Bożego jest Boża miłość dla człowieka, prawda?
Mhm. I celem też. Ja. Amen.
Jaką objawił w Panu Jezusie Chrystusie. I możemy uznać, że Słowo Boże jest listem miłosnym dla
Mhm.
Mhm.
Skierowanym przez Boga do człowieka, prawda?
A też pokarmem. To jest nasz jakby, jak musimy się karmić chlebem, tak samo nasz duch potrzebuje pokarmu i to jest taki duchowy pokarm.
Tak, na codzienne życie. Tak, tak. Tak, duchowy pokarm dla nas, tak.
Nie.
No bo jest napisane, że nie samym chlebem człowiek żyje, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
<clears throat> Nie. Mhm. Właśnie.
Także warto, dobrze jest studiować Słowo Boże, prawda?
No, także głównym takim, jak już sam powiedziałeś, to jest to, żeby człowiek nowo się narodził. Tam jest Ewangelia. Ewangelia, czyli to jest, co znaczy Ewangelia?
Dobra nowina.
Dobra nowina. Nowina czego? Że jest, bo my powinniśmy w sumie ponieść śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć, a tam jest ta piękna, wspaniała nowina, że jednak nie, jest coś, że nasze złe jakieś postępki były wykupione przez Jezusa i On wziął sam na siebie wszystko, nawet przekleństwo.
Tak, przez Pana Jezusa, tak, że na siebie wszystko, tak. Tak, i dzięki Niemu jesteśmy po prostu wolni od wszelkiego potępienia, prawda?
Amen.
Że mamy zbawienie i życie wieczne i to, co Bóg obiecał w swoim słowie, że to się wypełni, prawda?
A to jest tylko taki początek w sumie, bo tak jak wcześniej czytaliśmy, jest do czego jest dobre? Do nauki, do wykrywania błędów i do poprawy, czyli po prostu jak żyć tak, żeby zdrowo żyć.
Tak. Tak, do poprawy.
Ludzie teraz szukają najlepszej diety, szukają najlepszego jakiegoś sposobu na życie. I jaka recepta i gdzie jest?
Słowo Boże.
Amen.
Amen.
<laughs> Także tak krótko chcieliśmy ten temat zakończyć i zapraszamy do kolejnych tematów. I życzę jeszcze raz w ten zbliżający się święto, jakim jest święto Walenty, pomóż mi, ciężko się wypowiada, święto miłości.
Walentykowa.
<laughs> Także wszystkiego najlepszego i do następnego programu. Do widzenia.